Iveco Daily. Dzień dobry, panie Andrzeju. Tutaj właśnie wymieniam koła opony w tym drugim Iveco. I tutaj, niech pan zobaczy, te tarcze hamulcowe są przegrzane i to tak ostro. Grubościowo, wizualnie jeszcze w porządku. Zobaczę od wewnątrz strony klocek. Tak, no bez mierzenia tak na oko wydaje się, że grubościowo jest ok. I klocek, i tarcza, natomiast no jest bardzo mocno przegrzana. Wręcz spalona. Potem zobaczę jeszcze z drugiej strony i dam znać. Natomiast no tutaj w, po tych barwach widać, że tarcze i klocki z tyłu są do wymiany. Mimo że są grubościowo w porządku, to są przegrzane i struktura jest ich już wewnątrz uszkodzona, więc zgodnie ze sztuką są do wymiany. Nawet tutaj widać, popękana jest ta zewnętrzna część tego klocka, ta tłumiąca. To wszystko się dzieje od temperatury. Także coś się dzieje prawdopodobnie z zaciskiem, albo gdzieś jest pęknięta linka ręcznego i może się woda dostała, przemarzło, nie odpuściło i, i klocek był zaciśnięty na tarczę, jak auto jechało. No tak bez rozbierania to jest ciężko powiedzieć. Widać tylko to, co widać. Jak zdejmę drugie koło, to dam znać.